Hej wszystkim, wrzesień już się skończył, ale jeżeli jesteście ciekawi, co u nas działo się w tym miesiącu, to zapraszam Was do cyklu filmików, który zamierzam nakręcać co miesiąc, który pokaże Wam relacje z Instagrama i nie tylko, dotyczące tego, co się u nas działało. Myślę, że będzie to coś fajnego, podsumowującego całość naszych działań w danym okresie i będzie Wam miło razem z nami albo je pooglądać pierwszy raz, albo powspominać, co się działo. Zobaczcie. Hejka, skończył się sezon hodowlany. Jeszcze część klaczy biega ze źrebakami, a część jest już odstawiona. Są też klacze źrebne, tak jak Starling i Chavalu, którą tu widzicie. Ale myślę, że jest to czas najwyższy na przejście na relacjonowanie naszego życia w stajni na bardziej spontaniczne, krótkie rolki. Także zobaczcie pierwszą historię, na którą na pewno czekaliście. Ten rok hodowlany nie był dla nas najłaskawszy. E, tak jak mówiliśmy, straciliśmy ostatnie źrebie z sezonu, źrebie od La Grande, e, ale już udało się pozbierać zarówno nam, jak i klaczy. Zobaczcie, jest tutaj moja staruszka, moja babcia. Ma się całkiem dobrze. A ty co tu przyszłaś? Wszystko jest ok. Wyprowadziliśmy em, problemy z macicą już na prostą i Grande ma się dobrze. Powoli przechodzi na swoją emeryturkę i brudna, szczęśliwa pasie się na łączce. Trochę więcej o La Grande opowiedziałam w niedawno opublikowanym na YouTubie filmie, do którego link zostawiam Wam w opisie. Był to filmik opowiadający o początkach naszej hodowli oraz o zasadach, które wpoiła mi La Grande i którymi kieruję się do dzisiaj. Myślę, że jest to bardzo fajny film opowiadający ciekawą historię i szereg dziwnych zbiegów okoliczności, które spowodowały, że odeszłam od sportu i rozpoczęłam hodowlę koni. Tak więc zapraszam Was do niego, zerknijcie w opis. Hejka, chciałam się dzisiaj pochwalić dwoma przesyłkami, które do mnie przyszły. Jedna z Polskiego Związku Hodowców Koni, druga z Hanowerskiego Związku. I choć jest to dosyć e, ciekawe, że akurat oba związki jednocześnie wysłały coś do mnie, e, ale no mega pozytywnie odbieram zaproszenie na e, Mistrzostwa Polski Młodych Koni, które odbędą się już niebawem w Radzionkowie. E, bardzo dziękuję organizatorom i związkowi za to, że zechcieli mnie zaprosić, bo pomimo że sportowo nie biorę tam udziału, to jest to impreza, która, którą powinni odwiedzać hodowcy, powinni oglądać Konie, które tam są prezentowane, bo to właśnie takie konie, które tam trafiają, powinny być naszym celem hodowlanym. I dobrze jest popatrzeć, co sobie życzą dzisiaj jeźdźcy, żeby pojawiało się w naszych hodowlach. Także dziękuję bardzo. Jestem bardzo, bardzo miło zaskoczona i zadowolona, że takie zaproszenie do mnie trafiło. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że bardzo podoba mi się to, co ostatnio robi Polski Związek Hodowców Koni. Szereg imprez, które odbywają się w całej Polsce, Dni Polskiego Konia Sportowego. Jest to super inicjatywa, naprawdę coś wspaniałego, co uważam jest doskonałym kierunkiem, także mega, fantastycznie. Otworzę teraz jeszcze przesyłkę z Hanoweru. No i jak się domyślacie, są to paszporty moich źrebaków tegorocznych. Jak widzicie, paszportów jest całkiem sporo, a to i tak nie wszystkie. Do tego przychodzą do nas co roku dowody własności. Każdy hanowerski koń ma taki certyfikat. Ale ciekawą rzeczą jest, która mega mi się podoba, to są takie dodatkowe wlepki do paszportu. W tym roku Samedi przeszła swój test, wpis do księgi i nie muszę odsyłać nigdzie paszportu ani mm, się go pozbywać, choćby na chwilę, tylko przychodzi do mnie pocztą wklejka, którą mam wkleić na odpowiedniej stronie, która pokazuje, że klacz jest wpisana do księgi. Tak samo Twilight. I tutaj zmienialiśmy właściciela niedawno kupionej Salinery i ona również dostała wlepkę ze zmianą właściciela. No czyż ten system nie jest po prostu na maksa prosty i no moim zdaniem lepiej się nie da tego zorganizować, bo wszystko jest załatwione szybko, prosto i bez pozbawiania konia paszportu choćby na chwilę. Jestem bardzo zadowolona, że taki system występuje w Związku Hanowerskim. No i może kiedyś Związek Polski też by na to spojrzał przychylnie. Dzisiaj wybrałam się na towarzyskie zawody ujeżdżeniowe do Verso La Natura, przepięknego ośrodka w okolicach Szczecina, więc no nie mogłam przegapić tej okazji. To jest Cortina. Ten, ten, ten konik urodził się u nas, jak byłaś mała, w naszej stajni. I później, jak już miałaś oddać smoczka, to przyszłaś i zawiesiłaś jej, jak byłaś rybaczkiem, tego smoczka na szyi, na wstążeczce, wiesz? I ona dostała twój smoczek. Ale zobacz, już wyrosła, już jest duża i ty też.
A tu taka miła niespodzianka. Spotkałam Quickstepa mojej hodowli, siedmioletniego, po quarterbacku od nieżyjącej już Sarabi.
To jest chłop?
To jest chłop i mu się trochę urosło. Quickstepciu.
Pierwszy raz widzę chłopa.
Pierwszy raz widzisz chłopa? No tak, w sumie u nas same dziewczyny.
Warniku. Ujeżdżenie zajmuje Weronika Siewierska.
Mojej hodowli Quickstep. Proszę, jaki koń wyrósł. Super. Bardzo cieszą takie spotkania na zawodach. Czekamy na start. Powiem Wam, że fajnie jest czasem popatrzeć na coś innego niż rodzące konie.
Pomóc ci?
Nie, dzisiaj mamy Twilight. Ale zobaczcie, jakie mamy piękne dziecko. Miesięczne. Jakie ładne. Super. Dzielna mamusia. Teraz czas na chwilę wypasu na trawce. Porobi na, za kosiarkę. A ja tylko dodam, że Tweety nie jest już nasza, bo została sprzedana w tym roku, ale wszystkie nasze konie mogą zostać u nas, jeżeli tak chcą właściciele po, po sprzedaży. Tak więc i Tweety została, dostaliśmy jeszcze polecenie, żeby została zaźrebiona, tak więc tym bardziej się cieszę, że ta ciąża ma się świetnie. No i gratuluję nowym właścicielom powiększenia stada. Dzisiaj dzień zdjęciowy. Będzie sesja zdjęciowa. Yy, Silhouette, więc razem z Draką są szykowane. Yy, To ich ostatnie chwile razem.
Jaka szopa! Link do owoców tej sesji zdjęciowej zostawiam Wam również w opisie. Mam nadzieję, że ten filmik spotka się z dobrym odbiorem i będziecie chcieli razem z nami przeżywać codzienność w naszej stajni i wśród koni jak malowanych. Zapraszam Was do subskrypcji kanału oraz zostawienia kciuka w górę, jeżeli jesteście zainteresowani, żeby takie filmiki właśnie pojawiały się regularnie na naszym kanale. Powiem Wam, że fajnie jest czasem popatrzeć na coś innego niż rodzące konie.